Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Matematyka matura dwa tysiące dwadzieścia trzy, zadanie ósme. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Równanie x plus jeden razy x minus jeden do kwadratu dzielone przez x minus jeden razy x plus jeden do kwadratu jest równe zero. W zbiorze liczb rzeczywistych, no i w podpunkcie A nie ma rozwiązania, w podpunkcie B ma dokładnie jedno rozwiązanie równe minus jeden, w podpunkcie C ma dokładnie jedno rozwiązanie równe jeden, w podpunkcie D ma dokładnie dwa rozwiązania, minus jeden oraz jeden. No musimy rozwiązać podane równanie. Pamiętamy o tym, że zaczynamy od dziedziny. Widzimy, że występuje tutaj ułamek, w którego mianowniku występuje x. Pamiętamy, że nie możemy w matematyce dzielić przez zero, zatem wyrażenie, które znajduje się w mianowniku, czyli x minus jeden razy x plus jeden do kwadratu, musi być liczbą różną od zera. Zatem zapisujemy y, takie wyrażenie, kiedy mnożenie dwóch liczb daje zero. Kiedy jedna z nich jest zerem, czyli x minus jeden musi być różne od zera i x plus jeden do kwadratu musi być różne od zera, czyli wyrażenie x plus jeden musi być różne od zera. No i rozwiązujemy takie dwa równania, czyli x minus jeden różne od zera. Przerzucamy minus jeden na prawą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję jeden, stąd x jest różne od jeden. I drugie równanie, x plus jeden jest różne od zera. Przerzucamy jedynkę na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję jeden, stąd x jest różne od minus jeden. Zatem naszą dziedziną są liczby rzeczywiste bez minus jedynki i jedynki. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli podczas rozwiązywania naszego równania otrzymamy takie rozwiązania, musimy je odrzucić. No i przystępujemy do rozwiązania równania. Najpierw mamy tutaj dzielenie przez te wyrażenie, czyli pozbędziemy się mianownika, zatem mnożę obie strony równania przez ten mianownik, czyli wyrażenie x minus jeden razy x plus jeden do kwadratu. Z lewej strony zostaje nam sam licznik, czyli wyrażenie x plus jeden razy x minus jeden do kwadratu. A po stronie prawej zero razy to wyrażenie daje nam zero. No i takie równanie musimy rozwiązać. Kiedy mnożenie dwóch liczb da zero? No wtedy, kiedy jedna z nich jest zerem, czyli znów albo x plus jeden równa się zero, albo x minus jeden równa się zero. No i rozwiązujemy takie dwa równania, czyli najpierw pierwsze równanie, gubimy jedynkę, czyli od obu stron równania odejmuję jeden, stąd x jest równe zero odjąć jeden, czyli minus jeden.
I drugie równanie x minus jeden równa się zero. Przerzucamy minus jeden na drugą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję jeden. Stąd x jest równe jeden. No i otrzymaliśmy dwa rozwiązania. Minus jeden, ale musimy je odrzucić, ponieważ zostało wyrzucone z dziedziny. Drugie rozwiązanie to jeden, również musimy je wyrzucić, ponieważ zostało wyrzucone z dziedziny. Zatem tak naprawdę nasze równanie nie ma rozwiązań, czyli w tym zadaniu prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.